Dzień dobry albo dobry wieczór Państwu szanownemu. Jednym z kilku europejskich użytkowników samolotów wielozadaniowych F-16 i to od lat była Norwegia. Królewskie norweskie siły powietrzne zapisały w annałach swojej historii w szczególny sposób datę 6 stycznia 2022 roku. Tego dnia na stacji lotniczej na północy kraju, w Bodo, do startu przygotowano parę samolotów F-16AM. Był to jeden z ostatnich lotów bojowych wykonanych przez F-16AM w norweskiej służbie, a dokładniej ostatni. W symbolicznym locie, który miał zakończyć ponad 40 lat solidnej służby, ostatnia para F-16 pełniąca dyżur miała przeprowadzić szybki start i dokonać przelotu nad stacją Evenes, gdzie stacjonowały już nowe samoloty norweskiego lotnictwa wojskowego F-35, czyli maszyny piątej generacji. O 11:40 od pasa startowego w Bodo oderwały się dwa samoloty. Pierwszy z nich miał numer 674, drugi 668. Oba samoloty miały pełen zapas wyposażenia potrzebnego do przeprowadzenia operacji QRA, czyli szybkiego startu alarmowego na przechwycenie ewentualnego intruza lub innego naruszyciela. Oba samoloty biorące udział w tym wydarzeniu miały ze sobą pociski AIM-120 AMRAAM i pociski krótkiego zasięgu. Piloci posługiwali się kryptonimami radiowymi Folder i Strato i pochodzili z 331. Eskadry. W czasie, gdy obaj piloci przelatywali nad pasem w Evenes, otrzymali pozwolenie na odpalenie flar podczas powrotu na lotnisko macierzyste. Następnie samolot z numerem 674 jako ostatni norweski F-16 wylądował po locie operacyjnym w bazie macierzystej. Był to nie tylko koniec historii eksploatacji pewnego typu, ale także koniec pewnej bazy, Bodo, która do tej pory była jedną z kilku norweskich tzw. Baz frontowych. Wydarzenia, które miały miejsce 6 stycznia 2022 roku, miały także wymiar symboliczny. Norwegia była bowiem pierwszym państwem na świecie, które wycofało ze służby jeden z najbardziej znanych samolotów wielozadaniowych świata i oparła swoje siły powietrzne całkowicie na samolotach piątej generacji F-35.
No dobrze, ale jak to się wszystko zaczęło? Jak zwykle w podobnych przypadkach musimy cofnąć się w czasie do 1980 roku, gdy w dniu 15 stycznia Norwegowie odebrali swoje pierwsze trzy samoloty F-16 noszące numery 272, 273 i 274. W tym czasie trzonem norweskiego lotnictwa wojskowego pozostawały samoloty F-4 Starfighter oraz solidne, lekkie samoloty wielozadaniowe F-5 Freedom Fighter, które były przeznaczone zarówno do przeprowadzania ataków na cele powietrzne, jak również zwalczania celów naziemnych. Samoloty te cieszyły się dużym zaufaniem wśród personelu latającego, który z niejaką nieufnością spoglądał na nowe F-16. Tym bardziej, że w państwach Układu Warszawskiego nowy samolot produkowany początkowo przez General Dynamics nie cieszył się przesadną estymą. Pomiędzy pilotami spod znaku Czerwonej Gwiazdy panowała zgodna opinia, że dobrze naprowadzony MiG-21, a dokładniej dobrze naprowadzona para MiGów-21, nie powinna mieć poważniejszych problemów ze zdjęciem z nieba nowego amerykańskiego myśliwca. Decyzja w sprawie zakupu akurat tych samolotów przez norweskie lotnictwo wojskowe została podjęta w 1975 roku, gdy Norwegowie nawiązali współpracę z Belgami, Duńczykami i Holendrami w celu wspólnego zakupu co najmniej 348 nowych samolotów wielozadaniowych. Wtedy mówiło się o tym jako o kontrakcie stulecia, ale później tych kontraktów stulecia w historii lotnictwa europejskiego było jeszcze całkiem sporo. Zgodnie z pierwotnymi założeniami Norwegowie byli zainteresowani zakupem co najmniej 72 samolotów F-16. 60 z nich miało być maszynami jednomiejscowymi, 12 dwumiejscowymi samolotami w wariancie B. Samoloty przeznaczone dla norweskiego lotnictwa wojskowego, zgodnie z umową, jaką podpisywał rząd w Oslo, miały zostać zbudowane w Holandii w ramach licencji udzielonej przez Amerykanów wytwórni Fokker. Jednak norweska flota samolotów F-16 dość mocno różniła się od pozostałych samolotów zakupionych w ramach tzw. kontraktu stulecia. Po pierwsze, samoloty dostarczone Norwegom posiadały kompletnie inny układ malowania. Norwegowie woleli jasno-szary kamuflaż, który lepiej nadawał się do prowadzenia operacji patrolowych i bojowych w nordyckim, śnieżnym i mroźnym krajobrazie. Samoloty dla Norwegów otrzymały także spadochron hamujący, który został umieszczony u nasady ogona samolotu. Było to szczególnie istotne w przypadku korzystania z oblodzonych pasów startowych, których nie brakowało w Norwegii. Później rozwiązanie to zostało zastosowane jeszcze w kilku państwach, w tym w Danii i Holandii. Mniej znanym elementem zastosowanym w norweskich maszynach był tzw. norweski reflektor.
który został umieszczony po lewej stronie samolotu pod kokpitem. Urządzenie było używane do wizualnej identyfikacji celu w trakcie przeprowadzenia nocnego przechwytywania celów powietrznych. Ową instalację, nazywaną przez pilotów rosyjskim światłem, otrzymały tylko samoloty w wersji A. Kolejną różnicą, która odróżniała norweskie F-16 od wszystkich innych, było zastosowanie systemu AN/ALQ-162, pracującego na wysokich częstotliwościach, a także przystosowanie samolotów do przenoszenia pocisków Penguin produkowanych przez zakłady Kongsberg Defence and Aerospace. W ciągu mniej więcej 42 lat służby w norweskich barwach samoloty F-16 były wykorzystywane przez eskadry 331 Lew, 332 Orzeł, 334 Kola. Spotkałem się z tłumaczeniem tej nazwy z norweskiego jako koks i chodzi tutaj raczej o takie ciemne do palenia w piecu, a nie takie białe do mieszania we łbie, i 338 eskadrę Tygrys. Tym razem użyłem sformułowania eskadra, chociaż zazwyczaj w kontekście słowa squadron używam określenia dywizjon. Natomiast jest to dosyć płynne i nie będę ukrywał, że kiedyś powiem o tym coś więcej. Tak czy inaczej, szybko, bo już w 1989 roku w Norwegii zapadła decyzja o dokonaniu zakupu jeszcze co najmniej dwóch samolotów w wersji dwumiejscowej. Jednakże te dwa samoloty zostały dostarczone bezpośrednio ze Stanów Zjednoczonych i minimalnie różniły się od tych zbudowanych w Holandii. W połowie lat 90. Norwegowie planowali przeprowadzić modernizację co najmniej 56 samolotów F-16 w ramach MLU, czyli Middle Life Update. Prace modernizacyjne realizowane w ramach MLU zostały przeprowadzone w norweskiej bazie w Kjeller, gdzie ostatni samolot został przygotowany do wykonywania nowych zadań w grudniu 2001 roku. Zmodernizowane samoloty otrzymały oznaczenie AM w przypadku wariantu jednomiejscowego lub BM w przypadku wersji dwumiejscowej. W niektórych opracowaniach do nazwy samolotu dodawano jeszcze MLU, by podkreślić, że został poddany modernizacji, ale nie jest to zawsze stosowane przez wszystkich autorów, którzy piszą o norweskich samolotach F-16. Na początku XXI wieku norweskie władze wojskowe zaczęły podejmować starania w celu dokonania zakupu kolejnych samolotów wielozadaniowych F-16, które miały zastąpić wycofywaną w tym czasie z eksploatacji flotę samolotów F-5. Jednakże plany te zostały ostatecznie porzucone na rzecz programu Joint Strike Fighter, który ostatecznie ewoluował w samolot F-35. Pierwszy z nich trafił w ręce norweskie w 2015 roku. Był to de facto początek końca norweskich samolotów F-16, które zostały przesunięte do Orland, gdzie dla pilotów latających dotychczas na samolotach F-16 zorganizowano testy i egzaminy, które miały wykazać, czy nadają się do służby na nowych, sprowadzonych ze Stanów Zjednoczonych maszynach. Ci, którzy je zdali, byli kierowani do szkolenia na samolotach F-35. Pozostałym sugerowano rozważenie planowania emerytury wojskowej. De facto jednak jednym z najważniejszych działań podejmowanych przez norweskie samoloty wielozadaniowe F-16 były działania międzynarodowe. Tutaj na pierwsze miejsce wysuwa się udział norweskich F-16 w operacji bojowej nad Kosowem. Przełom XX i XXI wieku generalnie dla norweskich sił powietrznych był ciekawym okresem, w ramach którego lotnicy z mroźnej północy uczestniczyli w licznych operacjach międzynarodowych. Jedną z nich i pierwszą z nich była Allied Force w 1999 roku realizowana na Bałkanach. W jej ramach 6 samolotów F-16A z 338 Dywizjonu zostało skierowanych do włoskiej bazy lotniczej Grazianese, gdzie samoloty te weszły w skład sił szybkiego reagowania NATO. Norweskie samoloty po raz pierwszy od 1945 roku uczestniczyły wówczas w prawdziwych działaniach bojowych. Ich głównym zadaniem było prowadzenie patroli powietrznych, wykonywanie zadań eskortowych oraz przeprowadzanie uderzeń na cele naziemne na terenie Kosowa, gdzie samoloty spod norweskiego rondla z trójkątem wykonywały wiele lotów bojowych w łącznym czasie 2000 godzin. W sierpniu 1999 roku Norwegowie zaprzestali wykonywania lotów nad Kosowem, a potem powrócili do siebie. Wydawało się, że to wszystko, ale w październiku 2002 roku Norwegia ponownie skierowała 6 samolotów do prowadzenia operacji bojowych. Tym razem nowym domem norweskich pilotów stała się baza Manas w Kirgistanie, z której Norwegowie i nie tylko oni prowadzili operacje bojowe w ramach misji Enduring Freedom, czyli operacji realizowanej na terenie Afganistanu. 4 lata później norweskie Królewskie Siły Powietrzne skierowały 4 samoloty bojowe F-16 i około 100 ludzi personelu latającego i naziemnego, z naciskiem na ten ostatni, na międzynarodowe lotnisko w Kabulu w Afganistanie w ramach operacji Afghan Falcon. Pozostając na terenie Afganistanu przez ponad 3 miesiące, norweskie F-16 realizowały głównie zadania bliskiego wsparcia na rzecz sił międzynarodowych działających na terenie Afganistanu.
Natomiast również to nie był koniec wojennego zaangażowania norweskich maszyn, które 19 marca 2011 roku wzięły udział w realizowanej i zapoczątkowanej przez amerykańskie władze wojskowe operacji Odyssey Dawn. Jej głównym celem było stworzenie strefy zakazu lotów nad Libią, co stanowiło odpowiedź Organizacji Narodów Zjednoczonych na szalejącą w Libii wojnę domową. Zadaniem norweskich F-16 było zapewnienie wsparcia powietrznego w dniu 18 marca, a następnie rozmieszczenie 6 samolotów F-16 i 120 ludzi z personelu naziemnego w celu wsparcia, zabezpieczenia i utrzymania bazy lotniczej Souda. 31 marca NATO rozpoczęło działania operacyjne z Krety, w których uczestniczyli także Norwegowie. Wraz z rozpoczęciem działań bojowych już 24 marca głównym zadaniem Norwegów stało się zabezpieczenie terenu wokół bazy i wykonywanie m.in. wokół tej bazy lotów patrolowych. W tych warunkach wobec niezbyt dużego zagrożenia dla bazy wykorzystywanej przez siły NATO ze strony Libijczyków, zadecydowano o tym, że będzie można stopniowo ograniczać norweskie zaangażowanie w działania bojowe na terenie Libii i już 24 czerwca do Norwegii odesłano dwa samoloty. Pozostałe cztery norweskie F-16 pozostawały w bazie do 1 sierpnia. W tym czasie norwescy piloci wykonali 583 loty operacyjne nad Libią i zrzucili 569 bomb. Natomiast głównym czy nawet podstawowym zadaniem norweskich samolotów F-16 pozostawało przez wiele lat patrolowanie przestrzeni powietrznej i przechwytywanie rosyjskich samolotów, a wcześniej jeszcze radzieckich samolotów, które zbliżały się do przestrzeni powietrznej państw NATO w szeroko rozumianej Arktyce i na pograniczu norwesko-radzieckim, a obecnie norwesko-rosyjskim. W ramach tych działań prowadzono operacje ze stacji lotniczej Bodo, która miała status bazy de facto frontowej. Pierwsze przechwycenia zostały wykonane przez norweskie samoloty F-16 w 1982 roku. Od tego czasu samoloty te przechwyciły więcej radzieckich maszyn niż jakiekolwiek inne siły powietrzne podczas całej zimnej wojny. Tylko w 1984 roku doszło do przechwycenia co najmniej 544 nieznanych samolotów. Liczba podobnych przypadków drastycznie spadła po upadku Związku Radzieckiego, ale w 2007 roku intensywność działań prowadzonych na pograniczu rosyjsko-norweskim ponownie wzrosła i dochodziła do 50-100 przechwytów w ciągu roku. 6 stycznia 2022 roku zadanie to oficjalnie przeszło na samoloty F-35. Natomiast samoloty F-16 zaczęto przygotowywać do wycofania ze służby.
Ponieważ maszyny należące do Norwegów nadal nadawały się do lotów, rozpoczęły się poszukiwania chętnych na ich zakup. Część norweskich F-16 miała trafić w ręce firmy Draken International, pozostałe zamierzała kupić Rumunia. Wiele zmieniło się po wybuchu wojny na Ukrainie i stworzeniu tzw. koalicji samolotowej, gdyż Norwegowie zadeklarowali, że przekażą swoje samoloty Ukraińcom. Zgodnie z norweskimi deklaracjami samoloty, których przekazanie zadeklarowały władze norweskie, mają trafić w ukraińskie ręce do końca tego roku. Ale czy to się wszystko uda, tego jeszcze nie wiemy. Z mojej strony to już dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie, a jeśli tak było, to zapraszam do wsparcia kanału. Dzięki temu wsparciu jestem w stanie załatwić różne pilne sprawy, a jedną z nich jest obecnie zakup porządnego sprzętu do montowania filmów. Aby mnie wesprzeć, możecie sięgnąć do Patronite'a, wirtualnej kawy, jak również programu partnerskiego YouTube. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Wszystko to, co tutaj widzicie, jest łatwiejsze dzięki widzom wspierającym, których listę widzicie właśnie na ekranie. Zapraszam wszystkich widzów do dołączenia do tego szlachetnego grona, a wszystkich zapraszam na następny materiał, który powinien pojawić się na kanale już niebawem. Wszystkiego dobrego, cześć i czołem.